Chyba co pół minuty wybucha coś.
No, są lagi, widać.
O, mnie cofnęło.
Czanki się ładują już tak.
Aż warpy przestały działać.
Już czanki się tak ładują, o Jezu.
Już nawet nie będę sprawdzał. Jezu.
O Jezus Maria, ile... O Jezus Maria. Może tego nie odpalaj, wiesz?
Wszędzie TNT.
Ja mam już takie lagi w ogóle, że masakra.
No ja już teraz też.
Ja mam takie lagi, że mi Minecraft się zaciął znowu.
Mi też się mi się 3 razy zaciął.
O kurwa.
Ja jestem za tym, żeby zastopować serwer.
Boże, jak ściany TNT. Tylko flaga wystaje.
Bo za chwilę dostaniemy takie podatki za to, że nam po prostu za taką moc obliczeniową się pali, kurde, serwer.
Ja. Jaki blok.
Słyszę dźwięki, ale nie widzę wybuchów.
Ja też słyszę dźwięki właśnie.
Ja też, ja też.
Ja też.
Ja.
Nie no, ja jestem zadowolony z tego, co zrobiłem, nie wiem jak wy. Mega jestem. Nie no, ja jestem zadowolony z tego, co zrobiłem, nie wiem jak wy. Mega jestem. Zajebiste budowle zrobiłem w ogóle.
Kondiu najbiedniejszy w ogóle.
Kondi.
Konrad, jesteś tam?
Jestem.
Jak się tepnąłem do Konrada, to mnie zwiesiło.
Ja jestem zadowolony, zrobiłem zajebisty mur na koniec.
Dobra, to była bardzo miła edycja.
To było zajebista, tak. Nie, to było fajne. Mi się podobało. <laughs> Wszyscy, wszyscy.
Ej, weź nie tepnij.
Gdzie?
No to was.
Yeah.
Samego szybkiego żółwia.
O, Minecraft przestał mi działać.
No, mi jeszcze działa, wiesz, ale ja nic nie widzę, więc chyba też się zawiesił.
Zawiesił się znowu.
Nie, mi się nie zwiesiło. A Badyl nie wie, co się dzieje, niech ktoś zbierze moje ity. No czemu on o te ity? <laughs> To nie jest teraz ważne, Badyl.
Ej, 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 słuchajcie tego. Wbija taki Oli i on zaczyna normalnie sobie kopać, nie? I on kontynuuje Edę.
Ale wcale bym się nie zdziwił.
Ej, Oli, jest koniec Edy, chodź. Nie, on tam kopie diaksy, kurde. Albo taki Julef.
Kopię diamenty. Kopię diamenty, kilof przeklęty.
Dobra.
Tak, to jest koniec.
Dobra.
Otóż
Ja muszę
Ja mam lag.
koniec.
lecieć do
Nie ma co już.
Wywaliło mnie.
Nie no, screenshot.
No screenshot.
No ale gdzie ten screenshot w końcu?
Ja nawet nie mogę się ruszyć.
Halo, niech ktoś zabierze moje ity, koło bramy są.
No czytałem to właśnie.
O kurde, ej. Aha, dobra, źle się, że do was stepnąłem, okej.
Co, też się nie możesz ruszyć?
Dobra, mi już się wyłączył Minecraft, okej?
Mi się nie wyłączył.
Sypnąłem się do wianek.
O, się wyłączył.
Gondi został zabity przez Defendera w ogóle.
Program Java TM Platform nie odpowiada.
Wymagane ponowne... Tak.
Dobra.
Wymagane ponownie uruchomienie.
Ja mam ZW. Ja muszę mieć ZW na chwilę.
Już nie wytrzymał Konrad po prostu.
Spoko.
Co tu się stało?
Czy chcesz teraz ponownie uruchomić system? Ej, mi chce całego kompa.
No, nie dziwię się.
<laughs> Może coś popsułeś.
No, Minecraft. Ej, niby Minecraft taka
Konrad tu w ogóle siedzi zaklinowany.
prosta gierka, jakieś piksele, kurde. A co to można odwalić w ogóle?
Jakieś piksele.
Dobra.
Zapraszam na anarchię, tam będziesz miał jeden FPS ciągle.
Nie no, anarchie są zajebiste. Grałem.
No wiem.
2B2.
Nie, to be to
<laughs>
Wiem.
jest do dupy. Ono już jest do dupy.
Nie. Jest spoko.
Do dupy.
Tak, trzeba. Ale jest spoko. Jak masz jeszcze fajne grupy typu Imperialsy, albo co tam jeszcze teraz jest, nie wiem, dawno nie były.
Nawet. Którzy krefowali serwer, bo ja nie pamiętam, byli tacy. No cóż.
No cóż. Co ja mogę powiedzieć?
Nie no, fajna ten, fajna.
Ale naprawdę chcecie kończyć na tym etapie edycji?
Aha.
To już
Tak.
Ja jestem za.
decydujące?
Nie, już nie ma co, nawet nie ma co zbierać.
O, już nawet nie da się wejść na serwer. Jak się wchodzi na serwer, to wywala Minecrafta.
Znaczy ja, Hisami, Konrad tu jesteśmy normalnie. Rambo?
Gra uległa awarii.
No to mi wywaliło Minecrafta.
Gra uległa awarii.
Biały ekran, wiecie?
No, u mnie też.
Tak.
Nothing special, I guess.
A Konrad? Aha, Konrad jest na ZW. No to ja, Hisami i Kondi tylko.
Nie, ale ogólnie szczerze myślałam, że będzie coś więcej niż po prostu wybuchy.
Ja też myślałem, że będzie coś
No,
Też myślałem.
więcej, ale...
do klepa to śmieszny żart,
Na jakąś klepę ten na arenę.
Taka epicka klepa.
nie? <laughs> 1 versus 6.
No.
Epic. Takie.
Nie wiem, jeden jeden się tak po prostu.
No widzisz, ale to miało inaczej wyglądać. Bo miał
Tak,
No bo w ogóle tamte matoły nie
dołączyć...
bo ogólnie my mieliśmy jeszcze plan wyjścia.
wbiły.
I jakby
Tak, my to, wiesz co, Konrad, my sobie zaplanowaliśmy cały plan wojny, ucieczki, ewakuacji, taktyka, wszystko było dosłownie.
ja zrobiłem całą ewakuację ładnie.
Tak, cały plan, ale on się tak napracował z tym, Kacper.
Widzisz. Mój plan był jeden. Tylko ja zostanę? Po prostu przewyj i morduj. Cały ja. Bo ja wiedziałem, że oni nie wyjdą, albo jak wejdą, to uciekną. Jestem po prostu, to było takie 100%, to no.
Ja wiem, też się tego spodziewałem, no Wiktorek to jednak jest pipciowaty lekko.
No niestety nie.
Ja jeszcze pamiętam, jak on chojraczył.
Niestety.
No, Domin nie potrafi się bić, to kompletnie, to go zabijemy od razu.
Nie wiem, on taki mocny w gębie jest.
Dobra, i tak was sklepiemy.
No, tak bym powiedział.
Domin się nie uwikła.
Dobra, chodź Kondiu.
Poczekaj, czekaj, czekaj.
Tak, Wiktor.
Muszę.
Ja jest...
No, zauważyłem. <laughs> Konrad! Kondi!
Tam powinno się zmieścić cokolwiek, jakieś dane. Do wyspy to ja mam z parę w ogóle tych, mam nawet, jak pamiętam, jak chciałem się z tobą
No to...
O ty.
na Flansmodzie napieprzać, to mam, chyba to jest, tak, to jest mapa pod Normandię. Nie kurde, Finlandię, że jest pizdu drzew, jest ogólnie parę takich pól pustych, więc dużo.
On... A... Tak, tylko niestety Plansmoda tutaj nie ogarną ludzie. Ledwo co ty ogarnąłeś, pamiętasz?
O Jezu, nie, to było straszne, ci powiem. Ale nie, ja myślę, że wszyscy powinni mieć Flans Moda, bo Flans Mod jest zajebisty i wtedy by na przykład, nie wiem, ty byś, nie wiem, na przykład przyjmowalibyśmy po jedną osobę na przykład. By kolejna osoba wchodziła, żeby zainstalować go i w ogóle ogarnąć. Bo Flans Mod jest zajebisty.
Tak.
Więc no.
Dobra.
Nie no, Flans Mod mega jest serio.
To w sumie teraz już można ustalić mapę. To
Dobra, to może ten udostępnij ekran z Painta i mi narysuj, jak to ma wyglądać.
Dobra. I też Domin będzie.
Ej, dobra, to była edycja 10 na 10, nie? To było zajebiste. Może było mało graczy, ale było zajebiste.
Zgadzam się w 100%. Ale wiem, wiecie co, ja wam powiem, że no szkoda trochę. Szkoda trochę to kończyć. Tyle, no bo jednak od stycznia gramy. Tyle się tu wydarzyło. Tyle przeżyliśmy.
Tak.
Tyle nowych relacji się zrodziło.
Dobra.
Że to jest, no...
Kurde, ej, Siktor, ogarnij własnego demona. Bo tam słyszę jak skowycze.
Wspaniałe.
Weź ty go tam ucisz shotgunem, nie wiem, duma, nie grałeś.
Dobra, czekaj.
<laughs> Poduszka i szybko.
Dzwoń pod numer 666 i tak dalej. Wtedy przyjedzie od razu. Egzorcysta za niecałe 300, dokładnie za 200. Jak z fakturą będzie drożej, ważaj bezę dupie. Dostaniesz po dupie, ważaj dupcy bezę, na muszkę cię bierze.
Szybka akcja z poduszką i pistoletem. Niemal jak tu. Chyba. Nie no, ja zrobiłem wszystko, co chciałem. Zrobiłem zajebistą twierdzę, nie wiem, fortecę.
Nie chciałem.
O, witamy. Ej, Badyl, ty nadal chcesz tą elytrę? <laughs>
Dobra. To teraz tak, widzicie Painta?
Graczy.
Jezu, jaki demon z piekła!
Wspomnienia.
No, słyszycie.
<laughs> Jezu, Barabasz. <laughs>
Mhm.
O Boże, ale on ryczy.
Mogę zrobić to. No widzisz.
Oj, Hisami.
Pozdrawiam Jakiego.
Hisami. Cienka jesteś, powiem ci.
No co?
No sorry, wiesz, jak się dawno nie klepałam w Minecrafcie, także.
Ja też, ja parę lat temu może na PvP.
Ja codziennie się klepię, jestem człowiek, który codziennie się klepie.
Bo ja, taka ciekawostka, ja w przeciągu całej tej edycji ani razu nie walczyłem. Ani razu.
No.
Dzisiaj był pierwszy dzień.
Ja tylko z Sikurem się klepałem, tak fest.
I ostatni. Pierwszy i ostatni. Ale bum.
Takie co? A właśnie, jakie mają być drzewa? Jakby jako drzewa, jakie mają to być dżunglowe, nie wiem, różne, mieszane, iglaste. O, takie coś dokładnie. Aha. A to ma być Wietnam, czy to? Jakie macie pomysły?
To ma być na wzór Górniczej Doliny z Gothica 1. Tyle mogę powiedzieć na chwilę obecną. I to już będzie zupełnie nowa formuła. To ma być kanoniczne i ten ending, który tutaj nastąpił, będzie właśnie powiązany z tym, co tam się będzie działo. Ale to zobaczycie wszystko w swoim czasie.
Dobra.